Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami miesiąca stycznia, czyli z produktami kosmetycznymi i niekosmetycznymi, które podbiły moje serce w tym miesiącu, także zachęcam Was serdecznie do obejrzenia tego pokazać.
Chciałabym Wam pokazać.
Jest to jedwab do włosów z firmy C H I, prezentuje się następująco. Mm, bardzo lubię ten produkt, tutaj jest piętnaście mililitrów, kosztuje chyba sześć czy pięć złotych, więc naprawdę cena jest rewelacyjna. Mimo tej, mimo tego, że jest naprawdę tutaj niewiele mililitrów, to starcza na dosyć długo. Mm, jeżeli chodzi o zapach, to mi się on wydaje naprawdę w ogóle totalnie, totalnie męski, ale mm, mimo wszystko bardzo mi się podoba i jeżeli chodzi o działanie tego produktu, to jest naprawdę rewelacyjne, także ja Wam polecam go serdecznie. Ja go nakładam tylko i wyłącznie na końcówki i fantastycznie się sprawdza, jeżeli chodzi o mm, ochronę przed wysokimi temperaturami, więc ja Wam polecam ten produkt z całego serca. Kolejna rzecz to jest Eveline, to jest wzmacniająca odżywka z, z diamentem. Tutaj jeszcze była jakaś naklejka, ale mój syn ją mm, zdarł po prostu, odkleił, ponieważ on bardzo lubi przyklejać i odklejać naklejki. Jeżeli chodzi o tą odżywkę, wy polecałyście mi już w ogóle, ja zadałam Wam pytanie na Instagramie, wy polecałyście, za co w ogóle Wam bardzo serdecznie dziękuję, różne preparaty do odżywiania paznokci. Ja jednak wybrałam ten tylko i wyłącznie dlatego, że moja mama miała go w domu i ja po prostu jej go podkradłam. Jeżeli chodzi o moje paznokcie, to prezentuje się następująco. Jeszcze one nie są w najlepszej formie, ale już jestem naprawdę na bardzo, bardzo dobrej drodze i bardzo ładnie zaczynają mi rosnąć. One są białe, także jestem naprawdę z tego powodu bardzo zadowolona. Nie wiem właśnie, czy tutaj jest też ten formaldehyd, ponieważ no nie sprawdzałam. Jeżeli jesteście ciekawi, to na pewno będzie ta informacja na wizażu. Ja Wam mogę zresztą podlinkować link do K W C, tam na pewno będzie skład tego produktu. W każdym razie u mnie się sprawdził rewelacyjnie i ja również Wam go polecam. Dobrze, kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, jest to krem do oczu, pod oczy, do oczu, krem pod oczy z firmy Alterra. To jest orchidea, wygląda następująco. Ja już chyba go miałam wcześniej w ulubieńcach, ale w tych ulubieńcach, w zasadzie w ulubieńcach miesiąca stycznia również musiał się znaleźć, ponieważ sprawdził się naprawdę rewelacyjnie. Ja go po prostu, ten krem uwielbiam. Kosztuje naprawdę grosze. Tutaj jest piętnaście mililitrów. Wydaje mi się, że mam, go, mam już go teraz mniej niż pół. Jeżeli chodzi o zapach, to pachnie przecudownie. Wydawało mi się, że będzie pachniał kwiatowo, sugerując się tym, że jest orchideą. Jednak pachnie kakaowo, ponieważ jest tutaj masło shea. I co tutaj jest? Ja jeszcze chciałam Wam powiedzieć, co tutaj jest, czyli Was skusić do zakupu po prostu tego produktu, ponieważ naprawdę on jest rewelacyjny. W tej cenie, w tej półce cenowej, w tej półce jest po prostu rewelacyjny za fantastyczną cenę. Mamy fantastyczny produkt, bardzo, bardzo dobrze nawilżający. Co tutaj jest? Mm. Olej arganowy, olej sojowy, masło shea czy shea, co jeszcze? Ekstrakt z orchidea, S, S, ekstrakt, przepraszam, z orchidei w połączeniu z orzechami makadamia, a także olejem migdałowym, wyciąg z liścia drzewa ginkgo, Q dziesięć i naturalna witamina E. Także tutaj jest całe bogactwo naszej natury, także ja Wam polecam serdecznie ten produkt, tym bardziej, że kosztuje tylko i wyłącznie dwanaście czy tam czternaście złotych. Dobrze, kolejna rzecz to jest maść ochronna z witaminą A. Prezentuje się następująco. Ja mam tą z Hasco Leku, czyli tą o zapachu cytrynowym. Tutaj jest dwadzieścia pięć gram. Tą maść kupiłam z myślą o jakiejś tam delikatnej wysypce, podobno od mandarynek mojego syna. Ale przy okazji zaczęłam ją stosować zarówno do stóp, do rąk, a także do twarzy. Dzisiaj mam posmarowaną ją twarz oprócz okolic brody, okolicy brody, ponieważ mm, ostatnio w tej strefie mam bardzo zanieczyszczoną skórę, także nie wiem, czy od dotykania, czy to hormony, prawdopodobnie hormony, ale nie będę też w zasadzie się tutaj wymądrzeć i już mówić na pewno hormony, hormony, ponieważ też nie jestem lekarzem i też nie byłam jeszcze badana. A propos właśnie badań, chciałam się zapisać a propos hormonów do endokrynologa i pani powiedziała, że możemy zapisać na listę oczekujących, ale ogólnie to czeka się osiem lat na wizytę, także mój trądzik na plecach musi czekać osiem lat. W każdym razie nie, oczywiście się nie zapisałam, będę szukała jeszcze. Dobrze, wracając, powracając do tej maści ochronnej z witaminą A, jest ona dla mnie rewelacyjna. Ona natłuszcza. Przeczytałam na jednym z, blogu, z blogów, że może też zapychać. Musicie po prostu sprawdzić. Ja czasami no, ją nakładam na noc na twarz i sprawdza się dosyć dobrze. Także ja Wam polecam um, tą maść do takich miejsc jak ręce, łokcie, um, kolana, a także pięty i stopy, a naprawdę na pewno nie pożałujecie. Także ja Wam polecam na ten sezon jesienny, zimowy, w zasadzie teraz jeszcze mamy zimne, u nas spadł śnieg. Ja Wam polecam po prostu tą e, maść. Dobrze, kolejna rzecz, w ogóle staram się jak najszybciej dzisiaj mówić, ponieważ bardzo się śpieszę do ortodonty z dzieckiem, to raz, a dwa, mm, nie chcę Was zanudzać, chcę to zrobić szybko, krótko i konkretnie. Dobrze, kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, jest to bronzer z firmy W siedem, Honolulu się nazywa, wygląda opakowanie następująco. Opakowanie nie do końca mi odpowiada, bo to nie jest mój typ, jeżeli chodzi o opakowanie. Ja nie lubię za bardzo takich kartonikowych, ale najważniejsze jest wnętrze i polecaliście, polecałyście mi również go. Zresztą kilka innych koleżanek również mi go polecało, dlatego cieszyłam się bardzo, że mogę się z nim za ten puder, czy za ten puder brązujący, czy też bronzer wymienić z mamą. Kolor prezentuje się następująco, jest to odcień chłodny, brązowy, ale dosyć intensywny, więc musimy uważać nakładając go na twarz. Ja na, <laughs> za pierwszym razem zrobiłam sobie delikatne plamy, w zasadzie delikatne plamy, delikatne, mocne kreski, ponieważ mam przyzwyczajone do tego mojego z Golden Rose, którego muszę nakładać, nakładać, żeby było cokolwiek widać, a tutaj ciach, kreska jest, wyglądam jak Indianka. Musiałam troszeczkę to rozcierać, rozcierać, rozcierać i wyszł, efekt był rzeczywiście dosyć fajny, ale później nauczyłam się go stosować, nauczyłam raz, dwa się nauczyłam go stosować. Jestem naprawdę z tego produktu bardzo, bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o mm, cenę, to podobno jest rewelacyjna, bo kosztuje chyba około dwudziestu kilku złotych. Jeżeli chodzi o gramaturę, to tutaj jest sześć gram. No i wydaje mi się, że on jest dosyć wydajny. E, tutaj już jest dotknięte dna, ale to nie było przeze mnie, tylko przez moją siostrę. Nie wiem, dlaczego się jej znudził. Nie wiem, dlaczego chciała wypróbować nowy. W każdym razie ja jestem z tego produktu bardzo zadowolona i po tym, jak go wykończę, Poluję w ogóle na Kobo, który też jest polecany, bo też ma taki dosyć chłodny, fajny odcień. Jednak jak ja go dostawałam ostatnio w naturze, nie kupiłam go, ponieważ myślę sobie, po co mi dwa bronzery. Po, później nie będę wiedziała, który mam używać, jeden będzie przeterminowany, drugi nie wiadomo. No, dlatego postanowiłam, że nie będę kupowała na zapas, mm, tylko poczekam, jeden wytracę i sięgnę po następny, tym bardziej, że to jest podobna gama kolorystyczna, także nie potrzebowałam dwóch produktów. Dobrze, kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, jest to, o dziwo, woda toaletowa czy perfumy? Momencik. Mhm, tutaj nie jest napisane. W każdym razie, tutaj zawsze na dole jest napisane, w każdym razie tutaj nie jest napisane. Kubusiu, co chcesz? Siku chcesz? Dobrze, a jest tam nocnik w pokoju?
Nie mam.
Hmm, Kubusiu, tylko ostrożnie tutaj przechodź. Dobrze, może przejść dookoła. W każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że mam perfumy, czy też wodę toaletową dookoła, czyli tędy.
Kokoła.
Możesz się jeszcze przyjść przywitać, chodź.
Witaj.
Tutaj.
Witaj.
Witamy, tak? Tutaj przejdź, Kubusiu, i tam sobie weź. Jeju, Kubusiu, ostrożnie tylko. Dobrze, to jest woda toaletowa, czy też perfumy z firmy Refan. Ja jestem z nich naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Ogólnie wcześniej nie kupowałam, raz jeszcze miałam chyba wodę toaletową z firmy F M i też była dosyć fajna. Raczej ogólnie tak, mm, nie, po, po, właśnie, prócz tej wody z firmy F M, raczej nie kupowałam takich um, zapachów, tak, tego typu właśnie zapachów, ale postanowiłam, że wypróbuję, ponieważ Kubusiu, a możesz iść tam do pokoju i zrób tam siusiu, co? Dobrze, dziękuję. E, przepraszam Was, ale nie będę tego wycinała, bo myślę sobie, że jestem na tyle naturalna i że chcę Wam wszystko pokazać, pokazać, co się dzieje u mnie w domu. E, nie mam zamiaru tutaj niczego ukrywać. E, w każdym razie mm, jestem bardzo zadowolona z tego zapachu. To jest w ogóle trzysta, od, numer trzysta dwadzieścia cztery. To jest odpowiednik Armani Si. Także jeżeli jesteście miłośniczkami ciężkich, ciepłych i słodkich zapachów, ale ciężkich, podkreślam, to raczej nie jest zapach owocowy, to polecam Wam ten zapach. Naprawdę jest rewelacyjny, bardzo długo się utrzymuje i ja właśnie w zasadzie zgapiłam go od mojej koleżanki, która go dostała na święta od dziewczyny ze swojej rodziny. I również była zadowolona, również wszystkie odłożyła markowe, luksusowe perfumy na rzecz właśnie tego zapachu, na rzecz tych perfum, czy też na rzecz wody toaletowej, ponieważ no nie mogę znaleźć tutaj, czy to jest woda toaletowa, czy to są perfumy. W każdym razie jest jakość naprawdę bardzo, do, bardzo dobra, zapach jest przecudowny i jestem pewna i święcie przekonana, że jeżeli mm, już będę zarabiała, to e, odkupię sobie oryginalne opakowanie tego produktu. E, Tak, kupię sobie oryginalne opakowanie tego produktu, także ja Wam polecam, jeżeli <clears throat> nie macie na tyle dużo, na, na, nie macie na tą chwilę tak dużo pieniędzy, a chcecie bardzo pięknie pachnieć, bardzo długo pachnieć, to ja Wam polecam serdecznie ten, ten zapach. Dobrze, i ostatnia, nie, nie ostatnia, przepraszam. Jeszcze jedną rzecz, jeżeli chodzi o produkty kosmetyczne, chciałam Wam pokazać. To jest krem siarkowy, długotrwale nawilżający, barwa siarkowa. Prezentuje się następująco, pięćdziesiąt mililitrów. Ja go kupiłam za Chyba piętnaście czy szesnaście, a może siedemnaście złotych, już nie pamiętam teraz. W każdym razie tak, opakowanie jest przecudowne, naprawdę jest przepiękne, kojarzy mi się z czystością, ze świeżością i ten zap-, i tak, i taki też ma zapach. Zapach jest przepiękny, zapach pachnie cudownie, nie wiem jaka jest tutaj linia zapachowa, ale naprawdę ten zapach mnie totalnie urzekł i w zasadzie uzależnił. Planowałam sobie kupić w przyszłym miesiącu, w zasadzie w tym już miesiącu, masło Shea czy też Shea do smarowania twarzy, ponieważ moja skóra jest teraz dosyć wymagająca przez tą pogodę, a także przez ogrzewanie w domu i inne czynniki, które wpływają na to. W każdym razie pokocham ten produkt na tyle, że wydaje mi się, że będę musiała sięgnąć po jeszcze jedno opakowanie. Ten zapach, ten, ten krem pachnie naprawdę, naprawdę tak pięknie, tak czysto, tak świeżo, że strasznie mnie kusi, abym kupić po prostu kolejne jego opakowanie. Jeżeli chodzi o lek, jeżeli chodzi o konsystencję, to jest ona bardzo lekka. Tak jak wiecie, ja kiedyś mówiłam, że lubię bardzo bogate konsystencje, ale w tym przypadku w ogóle totalnie mi to... Kubusiu, ale idź ubierz spodenki. Idź, kochanie, ubierz spodenki. Dobrze, Lewku, idź tam do pokoju, ja zaraz przyjdę do ciebie. Ale w tym przypadku w ogóle mi to totalnie, totalnie nie przeszkadza. Jeżeli chodzi o nawilżenie, to ono jest naprawdę delikatne, przyjemne, ale jest. Jeżeli chodzi o działanie antybakteryjne, to nie wiem, czy ten, czy producent w ogóle to zapewniał. W każdym razie ja nie zauważyłam jakiegoś działania antybaktery-, antybakteryjnego, antyban-, ojeny, antybakteryjnego, wysuszającego czy zmniejszającego wypryski. W zasadzie wydaje mi się, że nawet więcej mi wyskoczyło, ale być może to jest właśnie mm, zasługa czego innego. Na pewno to nie jest zasługa tego kremu, ponieważ nie sądzę, żeby on zapychał. Podkładu również nie, bo, ponieważ teraz aktualnie stosuję Bourjois, a w okolicy, okolicy brodu krem B B z Maybelline, który jest też jakby antybakteryjny z tego, co mi się wydaje. W każdym razie, no ja byłam naprawdę z niego bardzo, bardzo zadowolona, bardzo fajne, delikatne nawilżenie, ym, przepiękny zapach, bardzo ładne opakowanie i dobra cena i polska firma, także ja Wam polecam go z całego serca. Dobrze, kolejna rzecz i w zasadzie już ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, jest książka Francuzki nie tyją. Sekret jedzenia dla przyjemności. Prezentuje się następująco. Ja ją wypożyczyłam w bibliotece i niebawem muszę ją oddać, a czytało mi się ją wspaniale. W momencie ciekawi, jak to Francuzki robią, że są przepiękne, są szczupłe, przepiękne. My też jesteśmy piękne, ale że są szczupłe, że są zgrabne. To polecam Wam właśnie przeczytać tą książkę. Ja byłam z niej bardzo zadowolona, jednak zaobserwowałam, że ilekroć czytam książkę o jedzeniu, to bardziej mi się chce jeść, <laughs> nie wiem dlaczego. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko ona mi pomogła. Powiem Wam tylko kilka ciekawych takich informacji, które tu są napisane. Raz, po pierwsze, po raz, po pierwsze, po raz, po pierwsze to one raczej nie ćwiczą. Na pewno niektóre ćwiczą, ale w większości te francuskie nie ćwiczą, ale rezygnują na przykład z jazdy tramwajem czy też autobusem i idą po prostu pieszo. Jeżeli chodzi o chodzenie, to również rezygnują z windy, tylko chodzą po prostu, pokonują schody.
Jeżeli chodzi o jedzenie, to starają się delektować tym jedzeniem. Jedzą często, jedzą, w ogóle to jedzą, nie, nie rezygnują z jedzenia absolutnie, jedzą, jedzą bardzo dobrze, bardzo wykwintnie i starają się delektować, nie jedzą byle czego. Więc ja na przykład staram się zamiast tabliczki czekolady za dwa złote, czy tam za pięć złotych, czy trzy złote, wolę sobie na przykład kupić dwie daktyle, które są dobrej jakości, ale najeść się słodkiego i też zdrowo się najeść tego słodkiego. Także staram się też brać z nich przykład. I też staram się po prostu spacerować, ponieważ no zapomniałam o tym i czasami nawet jeden przystanek jechałam tramwajem na pocztę, także staram się to po prostu zmieniać. Także ja Wam serdecznie polecam tą książkę. Tutaj oczywiście jest wiele, wiele więcej informacji ciekawych dotyczących życia tych kobiet, więc ja Was zachęcam do przyjemnej lektury. W ogóle zachęcam Was do wypożyczenia po prostu tej książki w bibliotece najpierw i zapoznania się z nią i wtedy dojdziecie do wniosku, czy chcecie ją mieć w swojej bibliotece, czy potrzebna jest Wam w swojej bibliotece, czy po prostu wystarczy Wam ją tylko i wyłącznie przeczytać. Ja, wyłącznie, ja tylko i wyłącznie potrzebuję ją przeczytać. Bardzo mi się dobrze czytało. Tutaj są również jakieś przepisy na mm, dobre i zdrowe posiłki. Także na pewno Wam się przyda. Na pewno się dużo ciekawych rzeczy dowiecie i nauczycie z niej. Dobrze, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że moi ulubieńcy Wam się podobali. Pod, po, podobali. Coś mi się tu kurczę pomiesza, pomieszało. W każdym razie cieszę się, że mogłam dzisiaj dla Was w końcu nagrać ten filmik, ponieważ chciałam Ci jeszcze wytłumaczyć, że mam straszny problem, straszny problem. W zasadzie no nie jest problem, ale mój syn po prostu mm, nie śpi teraz już od kilku dni, od kilku, no w zasadzie chyba od tygodnia, może dwóch, yy, w dzień. I ciężko mi się po prostu zorganizować, ciężko mi się zgrać, ponieważ zawsze jak on szedł spać, to ja wtedy szybko leciałam, kręciłam filmik i później jeszcze robiłam, zdążyłam zrobić obiad, a teraz to wszystko jest takie rozregulowane i muszę się po prostu tego e, nauczyć. Dobrze, to wszystko, mam nadzieję, że będziecie e, wyrozumiali. Życzę Wam miłego dnia, jest piękna pogoda, także spacerujcie, trzymajcie się cieplutko, cześć i do następnego filmiku.